I trzecia runda naszego turnieju klanowego w Leśnych Lisach trójce. Też mamy komplet 10 graczy, bardzo fajnie. Dopisała nam frekwencja, także super. No i mamy, kto tutaj u nas gra. I tutaj mam Shelly kontra Bull. Shelly już tutaj załatwiła Bulla. Fajna jest mapa, także zobaczymy, jak to się rozegra. Mamy dużo Bullów, mamy Kruka. Bull kontra Kruk. No, nie mogło być inaczej. No, bliskość niesamowicie. Kolejny Bull w środku, Shelly, Tara. Tutaj mamy Bull, Bull kolejne tutaj szarże i jednak tutaj ten Bull będzie mocny. Ma już 7 cubów. Bull, kolejny Bull na dole ma tylko jednego cuba, ale on tutaj fajnie sobie chodzi po tym zbożu. Zobaczymy, co on tam w tej trawce jeszcze znajdzie. A co mamy na dole? Mamy kolejnego Bulla kontra Bo. No, bo z tym swoim zasięgiem też tutaj może nieźle nakombinować. Tara, która się nie boi i poszła do środka i rozdaje karty i mówi: nie boję się was, ale nacięła się teraz na pułapki Bo, a tutaj Bull zaatakował Bo i co? Bull jednak musi się wycofać jeszcze w to wszystko. Teraz wmieszała się Shelly, a jeszcze z boku atakuje i szuka swojej szansy. Tara, proszę, i udało jej się coś tam ustrzelić. Shelly ucieka, bo jednak gdzieś na tej walce straciła trochę energii. No, Tara w środku mimo wszystko jeszcze utrzymuje się, jeszcze się zdrowi. Kto wie, czy nie wejdzie do pierwszej trójki, może. Bull ucieka, a tam Tara spróbuje go podejść jeszcze, widzi w tym swoją szansę. Wcale nie dziwię. Tutaj. No i co mamy tak? Bull się kręci i teraz mamy pojedynek. Bull kontra Shelly. Shelly jednak swoim ultem jest niesamowita, więc udało jej się tutaj wykończyć Bulla i mamy pojedynek Tara, Shelly i Bull chyba na górze, tak. No Shelly 8 cubów, no jest mocna, jest mocna i na górze jest Bull. No i jest Tara bardzo odważna, nie bojąca się tutaj i atakująca. No zobaczymy, jak to się rozegra. Bull, Tara, Shelly. 8, ja bym obstawiał po cubach na Shelly, no tak, Shelly tutaj podeszła Tarę, zaatakowała. Jeszcze ulcik tam Tary latał, no i teraz już ma tylko Bulla. Zdrowią się, czekają, tak. I kto tutaj, kto? No już ult Shelly już nabiła ulta, no także już chyba będzie tak, zwycięstwo Shelly. Na tym udało się, także gratulujemy.